Hej, witam Ciuch Gratka. Styczeń jest dla mnie miesiącem podsumowań, dlatego postanowiłam nagrać dzisiaj dla Was film podsumowujący moje wszystkie najlepsze perełki lumpeksowe z roku 2016. Zapraszam do oglądania. Pierwsza będzie marynarka w kratkę z firmy Zara Woman. Prezentuje się ona tak. Ma takie fajne złote guziczki. Powiem szczerze, że nie przepadam za marynarkami, ale gdy tą zobaczyłam, zakochałam się, ponieważ ma taki fajny vintage styl. Kolejny jest golf w kolorze szmaragdowym. Uwielbiam golfy, więc bardzo cieszę się, że go znalazłam i super się nosi. Następny jest również sweterek. Pokazywałam go Wam już w filmie o sweterkach lumpeksowych. Zostawię Wam link na dole pod opisem. Wiedziałam od razu, że <laughs> będzie w moich perełkach roku, bo sprawuje się świetnie i ten kolor mnie oczarował. Kolejną perełką w tym roku jest spódniczka. Jest ona w kratkę, w takich żywszych kolorach, żółtym, czerwonym i pomarańczowym z odrobiną brązu. Bardzo fajnie wygląda do golfów, czy też zwykłych bluzek z długim rękawem. Jest ona do kolanka i najbardziej lubię właśnie tą długość.
Następna jest taka torebka w kolorze głębokiego brązu w stylu vintage. Jest ona wykonana ze skóry. Odkąd ją kupiłam, zapomniałam o reszcie moich torebek i ją noszę niemal codziennie, ponieważ pasuje mi do spódnic i do spodni. Kolejna dzisiaj będzie następna torebka, tym razem mniejszych rozmiarów, w takim granatowym kolorze, ze złotymi okuciami, na paseczku. I słuchajcie, jest ona ze skóry. Jest to firma Arnotts i cieszę się bardzo, że ją znalazłam. Zapłaciłam za nią tylko 5 euro. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, na pewno się jej nie spodziewacie, bo nie jest to rzecz ani ubraniowa, ani dodatkowa. Mianowicie jest to aparat, tak, Paraloid, działający. W momencie zakupu miał jeszcze w środku wkłady. Kosztował mnie całe 5 euro i jest moim ulubionym. Mam jeszcze jeden taki, który robi mniejsze zdjęcia w formacie karty kredytowej, lecz odkąd mam ten, nie rozstaję się z nim. Myślę, że sprawdzi się fajnie zarówno na wakacjach, jak i na imprezach. Tak wiecie, bo to jest taki bardziej aparat okazyjny, nie do zdjęć codziennych, bo niestety wkłady nie kosztują mało. Ale i tak jestem zdania, że każdy powinien mieć taki aparat, bo daje naprawdę dużo radości i wprowadza zamęt na każdej imprezie. Pasiak, mój ulubiony, z dekoltem V. Pokazywałam go już również w filmiku ze swetrami, ale tak wspaniale się go nosi, tak jest przyjemnie dla skóry, że oczywiście jest moją perełką roku. Jesteśmy już przy temacie sweterków. Mam jeszcze jeden w kolorze beżowym. Super wygląda z koszulami w paski czy też kwiatowymi. Wykonany jest on z wełny, dlatego super spisuje się na mrozy. I nie mogło go dzisiaj tutaj zabraknąć.
Ostatnią rzeczą dzisiaj jest coś cięższego. Jest to mianowicie płaszcz w takim nie beżowym, w takim brązowym kolorze. Jest on do kolana. Pomimo tego, że mam kilka innych płaszczy, od momentu, kiedy go kupiłam, naprawdę noszę go niemal codziennie. Ma on 60% wełny, więc nadaje się na mrozy. No i uważam go za bardzo fajną perełkę tego roku. To by było na tyle. Mam nadzieję, że moje najlepsze perełki roku 2016 przypadły Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać, co Wam się najbardziej spodobało oraz jakie są Wasze perełki roku 2016. Jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie kciuka w górę oraz zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tak by być na bieżąco z każdym dodanym filmem. Widzimy się w kolejnym. Buziaki, pa pa!